O ja cię, ty, spójrz na tą wioseczkę, jaka ładna wioska, gdzie my dotarliśmy?
Nie wiem, ale jest przepiękna, patrz na te budowle, te budynki, te dachy piękne są.
No, naprawdę jest tu ładnie, widzowie. Sprawdźmy, o co chodzi w tej wiosce. Zobacz, tu jakaś studnia.
Racja, ej, ciekawe, czy ktoś tu mieszka w ogóle, nie?
No właśnie, poszukajmy. Ej! Kto to jest?
Co jest?
Jakiś skrzaciol,
To jest skrzacior jakiś, co ty gadasz?
No zobacz, skrzat jakiś malutki. Kim ty jesteś, skrzacie mały, ty? Halo?
Cześć skrzacie, i co?
O, co to jest? Witaj, Wojan. Wasza dzisiejsza zabawa będzie polegać na rysowaniu budowli, które będą powstawać po narysowaniu. Wow! Udaj się w prawą stronę.
Co ty gadasz?
O, czekaj. Udaj się w prawą stronę do białej wyznaczonej strefy. Życzę miłej zabawy. <gasps> Wow.
O wow, ale koks, niesamowite. Ej, patrz, jakiś innego z shiftem.
Ta, widzę, że daje mi jakiś ten do rysowania. To jest ten brusz do rysowania przecież, co?
Ej, tak, ej, to super, to bierzemy go i dawaj, musimy to przetestować.
Dzięki, krasnoludku. Dobra, czyli cokolwiek narysujemy, to po prostu wybuduje nam się. Chodźmy w takim razie w tą stronę tutaj gdzieś.
Dobra, dawaj, idziemy.
Nam kazał w prawą stronę chyba.
Czekaj, tutaj? I co, widzisz jakieś sztalugi albo coś? Ej, jest, widzę, tu zobacz, patrz.
Co? Gdzie?
Tutaj, tutaj.
O, tam można rysować, tak, zobacz.
Ej, ale super!
Wow.
Ej, dobra, musimy to przetestować, ale zobacz, ej, jest jakieś miejsce wyznaczone w ogóle do tego.
Wow! Dobra, no to ja chcę rozwinąć tą wioskę dalej. Może na samym początku zacznijmy od czegoś prostego. Co by można było prostego narysować z Minecrafta?
Okej.
No, może po prostu drzewko, stary? Mamy.
<laughs> To by było fajne, tylko ciekawe, jakie będzie to drzewko, co nie?
No właśnie, ja bym chciał takie, o, korzenie tutaj damy i damy tak, normalnie drzewo.
Dobra.
Prawdziwe drzewo. Jeszcze.
Ale co, ty myślisz, że to będzie działać, że ty w ogóle będziesz mógł faktycznie budować to, co narysujesz?
O. Zobaczymy, stary, no to dam się po prostu, zaufam temu krasnoludkowi, co nie? O.
Okej, dobra, no w sensie ja bym nie ufał krasnoludkowi, bo on może być jakiś, nie wiem, chce nas pokonać czy coś.
O, no właśnie, może tak. Dobra, słuchaj, patrz, narysowałem drzewo!
Ej, faktycznie, ej, dostałeś coś?
Ej, co jest? Ej, dostałem jakiś coś, blok z napisem drzewo. Co myślisz, że powinienem go postawić? Widzę, że ten odcinek wam się spodobał. A wiecie, co jeszcze wam się spodoba? Nowe koszulki Planeta Wojanowic. Jest to nasz nowy wzór, który jest super kolorowy. Przedstawia całe Wojanowice na ogromnej planecie. Ten wzór jest dostępny aż w trzech kolorach. Niebieski, czarny i nowy kolor fioletowy. Tego koloru wcześniej nie było na koszulkach. Na dworze jest coraz cieplej, więc jest to idealny okres na nową koszulkę Wojana. A dodatkowo mamy nowe opaski w sklepie, które mają kozacki wzór z dwóch stron. Te nowości czekają na was na Wojan Shopie. Wbijajcie, pierwsza linia w opisie.
Wiesz co, mi się zdaje, że powinieneś, tylko faktycznie to będzie drzewo?
No, postawię.
Pokaż to drzewo. Ej!
Wow! Ej!
Ej, ale czemu to drzewo nie ma liści?
To drzewo nie ma liści!
Pewnie jest jakaś susza. <laughs> No nie gadaj.
Dlaczego?
Czemu tak się stało?
Dobra. Jakiś błąd, może jakoś źle narysowałem i muszę się bardziej postarać po prostu.
Dziwne.
Możliwe, widzowie, bo ja nie jestem aż tak dobry w rysowaniu.
Też mi się tak wydaje.
Dobra, to spróbujmy teraz narysować coś lepszego dla naszego miasta.
<laughs> Właśnie, ale powiedz mi, co jest potrzebne w mieście? Co ci się kojarzy z miastem? Mi się kojarzy rynek, drogi, fontanna.
O właśnie, fontanna, stary!
Fontanna! Dawaj fontannę rysuj, no na pewno.
Dla miasta zrobimy fontannę. O, coś takiego.
Oj tak. Ej, a wiesz co? Spróbuj może napisać 2x, może dostaniesz dwa razy tą fontannę czy coś.
O, dobra, tak zrobimy w takim razie, dobra. I jeszcze tutaj.
Jestem ciekaw, czy to tak zadziała.
Dobra, i jakoś zrobimy to i to. I słuchajcie, teraz wypełnimy to wodą i teraz narysujemy wodę po prostu wlewającą się tu, czajcie?
O.
Wow. Oj, wygląda to jak fontanna. Myślę, że będzie wiedziała gra, co dać po prostu.
Oby tak, żebyś nie dostał na przykład jeziora, bo to by było dziwne.
Ty, wygląda to fajnie, ale zmieniłbym, o, fontannę na taką bardziej, o, szarawą. O, zobacz!
O. Ej, faktycznie wygląda jak fontanna.
Ej, co to za tło? Ty. Oj, dostałem, patrz!
Dostałeś już fontannę?
Dostałem fontannę!
Ej, ale dostałeś tylko jedno, bo nie napisałeś 2x, pewnie dlatego, wiesz?
A, to czekaj, muszę poprawić tutaj w takim razie. To zrobimy tak.
<laughs>
Pencil i dwa. Czekaj. <laughs> Dwa. X. Nie, jak to ciężko się pisze. O, 2X.
A ty 2x, faktycznie, ej, dostałeś!
O! <gasps> Dostałem. Daj, teraz dostałem dwa, czyli mam trzy. Dobra, trzymaj PTO 1.
Ej, ale super! Ej, dobra, to ja też wezmę sobie, o mam.
Trzymaj i stary, budujemy w takim razie fontannę. Ja wybuduję ją, albo w mieście ją wybuduję gdzieś tutaj.
Dobra.
<laughs>
Myślisz, że w mieście? Dobra, jest to jakiś pomysł w sumie.
Dobra, próbuję, uwaga.
Będą mieli... Uuu!
O! Ty, no faktycznie! I nawet jest taka szara, jak ja narysowałem, żeby była.
Tak, woda normalnie tutaj leci, jest glowstone, ej super, dobra, musimy jeszcze wykorzystać więcej tych fontanny, chodź, postawimy w mieście tutaj gdzieś.
Ej. Dobra, dobra, no tylko ja bym teraz postawił tą fontannę jakieś dwie kratki niżej, bo widzę, że ona mi wybudowała się troszkę wyżej niż chciałem.
Tak, tak.
To spróbujemy ją postawić, o tu. O, nie, to nie to, czekaj, o to.
<laughs> To chyba nie to. Jest, faktycznie!
O!
Zobacz to, jak to zrobiłeś dobrze, tutaj masz nawet to, o, pyk, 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 pyk.
Wow. Tak, tutaj się dróżka kończy. Idealnie zakończyłem tą drogę tutaj, jak widzicie, fontanną, więc bardzo mi się to podoba. To co? Lecimy dalej to budować.
Dawaj no, jestem bardzo ciekawy, co będzie następne, skoro była już fontanna, było już drzewo, to co my jeszcze potrzebujemy, żeby było, prawda, no wiesz, miasto po prostu.
Oho. No wiesz, mamy tutaj troszeczkę mało domków, więc może jakiś domek stary.
Racja! Ej, dobra, musimy zrobić domek w takim, gdzie mogliby widzowie mieszkać.
Ej, dobra, zróbmy coś takiego w takim razie.
Ej, dobra, to wiesz co, skoro mamy dużo widzów, to musisz chyba napisać dużą liczbę, żeby było wiele domków, nie?
Duży domek. Zrobimy coś takiego. A, czekaj. Cyk, cyk.
No.
Czy on będzie wiedział, o co chodzi Minecraft w sensie, bo ja tutaj
Ciekawe, nie?
nie rysuję zbyt dobrze. Teraz na ile tego? 4 damy, co? Albo 4 może, co?
4 domki? A, no może być 4, no ciekawe, czy tyle dostaniemy, nie?
4. No to rysuję w takim razie. Teraz tutaj dach zrobimy. Dach będzie, powiedzmy, żółty albo coś takiego.
Oj tak, dach jest ważny. Tak, żółty, żółty dach! Ja jestem za, jestem za, jestem za!
<laughs> O, damy tutaj okienko, żeby było wiadomo, że to faktycznie dom.
Ej, to i to! A gdybyś narysował garaż z jakąś mega szybką furą, ciekawe, czy by było, nie?
Co? Wiesz co, chciałem, ale już mi się nie mieści tutaj.
<laughs> O nie, no dobra, trudno, no.
Już mi się nie mieści moje miejsce tutaj na rysunku, dobra. Ale ty, okna robię, stary, co jest?
Tak? No to super, no w domu to jest bardzo ważne, nie?
Cyk, tutaj zrobimy tak, zrobimy tak, drzwi. I okej, teraz to wszystko muszę po prostu jakoś pouzupełniać, słuchajcie, jaki dom.
U.
Damy dom niebieski, o, tutaj z żółtym dachem, ale połączenie, co?
Niebieski dom! O, no to jest super, to jest nasz najlepszy domek!
I słuchaj, tutaj okienka w środku będą pomarańczowe, elo. I zobaczymy, czy dostaniemy to, co chcemy.
O, no i super.
Uwaga, sprawdzamy, czy dostaniemy dom. Elo!
O, i co, i co, i co, masz domek?
Dom... Ej, dostałem 4 domy, patrz, narysowany domek.
4 domy dostałeś!
Idę sprawdzić, jak wygląda tutaj, zobacz, uwaga. Iś.
Dobra, dawaj, dawaj. Jest!
Ej!
Ej, fajny!
Ty, w sumie zamiast garażu jest ta.
Jest farma.
Jest farma tutaj normalnie.
A on w środku coś ma? Bo ja nie widziałem w sumie.
Ty, widzę, że tutaj jest jakiś gravel.
Wow.
Jakiś tutaj do siedzenia.
Jest tutaj, zobacz, piece. A to chyba miało być stół, ale ten stół chyba się zawalił.
A może da się go wysunąć, bo wiesz, to są pistony. <gasps> Ej, ciekawe.
Nie, to na pewno może jakoś.
A to są siedziska, żeby oglądać sobie cały świat.
<laughs> Żeby oglądać tak, cały świat. Ej, dobra.
Ty, to można tego więcej postawić w tym mieście, żeby rozwinąć to miasto trochę bardziej. O, w sumie tutaj postawię.
Tak, to jest super pomysł. O! Trochę zniszczyłeś inny dom, to i to chyba będą na ciebie źli.
Ej! O, mogą być trochę źli, nie wiem, kogo to był dom w tym mieście, ale jeżeli to był ktoś ważny, to przepraszam.
Mam złą wiadomość. To chyba jest domek skrzata, bo on jest stoi obok tego domu.
O, cię kręcę, skrzat, który nam dał ten dom.
O nie!
To narzędzie teraz ma rozwalony przez nas dom.
Oj tak, ale widzisz, pasuje.
No. O, to mi się tutaj udało tym razem.
To pięknie wyszło, no.
<gasps> O, jak idealnie tutaj. Zobacz.
Faktycznie.
Dobra, fajnie to wygląda. Zjem sobie aż słodką jagodę. Miam, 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 miam.
Niam, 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 niam.
Dobra, idziemy w takim razie rysować dalej i teraz będziemy potrzebować coś mega mocnego, bo nasza tutaj wioska potrzebowałaby właśnie jedzonka.
Mega mocnego.
Ja nie mam tyle jedzonka, a nie chce mi się samemu robić, więc jak myślisz, czy gra da nam automatyczną farmę?
O. Nie, no co ty, nie masz szans. Jak to automatyczną farmę to i to? No dobra, wiesz, możesz spróbować, nie? Ale no, jestem ciekaw bardzo.
No właśnie, wydaje mi się, że też już nam nie da czegoś takiego, ale wiesz, spróbujemy.
Chociaż... Ale wiesz co?
Zrobimy automatic farmę.
Musisz jakoś to zaznaczyć, że to jest automatyczna farma. Może wiesz, jakiś redstone dasz, czy coś takiego typu, żeby, wiesz, gra wiedziała, nie?
Tutaj wleję, że jest woda. Okej, to będzie woda i że woda jest Zamknięta i że da się ją w każdym momencie wylać, bo są tutaj drzwiczki.
O. Uuu.
I tutaj damy uprawy na żółto, oczywiście pszenica.
Oj tak, trzeba.
Tylko muszę tutaj, muszę zrobić tutaj, o, coś takiego, dobra.
Pszenica.
I tutaj zobaczcie, pszenica tutaj rośnie normalnie nam. A my wodą będziemy to zbierać. Tak, ciekawe, czy gra ogarnie, o co chodzi.
No, jestem bardzo ciekawy, ale wydaje mi się, że Skrzat nas chyba nie okłamał i serio to zadziała.
No, Skrzat powiedział, że dosłownie wszystko, co chcemy, więc powinno to działać, co nie?
No właśnie.
Dobra. Nawet zrobię, stary, idealnie, żeby tutaj było wiadomo, że to jest dirt. O.
Dirt! Nubek by się ucieszył na pewno.
Niobek z dirtem. Dobra. No i tutaj może dorysuję troszkę jeszcze wody w tym miejscu, wody w tym miejscu.
O.
I dam napis auto. <laughs> A. No nie, to jest B w sumie tutaj.
<laughs> Żeby samochodu ci się nie zespełniło, nie?
Au.
<laughs>
To. Ma. Tik! Automatic napisałem!
Automatico!
I zobacz!
O, i co? I co?
O, dostałem!
Dostałeś? Ale co, to będzie automatyczna?
Mam farmę, no. Idziemy sprawdzić, czy będzie faktycznie działała automatyczna farma.
No to dawaj, postaw. Jestem bardzo ciekawy, czy to zadziała faktycznie.
Dobra. Postawię ją tu.
O!
Ej!
Ej! Ła, to i to!
Ała!
O, jestem.
Co się stało?
Wyszedłem.
O my
Nie gadaj! Ty chyba żartujesz, że to może zadziałać.
Czekaj. Ej, to jest faktycznie automatic farma!
Ej, ona wygląda 1 do 1 to, co ty zrobiłeś.
No faktycznie są tutaj trzy poziomy, zobaczcie. Na górze jest woda chyba.
Tak.
Czy co to jest? To jest woda? Tak, to jest woda, która się wylewa.
To jest woda!
I tutaj pomiędzy.
Ale super!
Dobra, stary, klikam przycisk i sprawdzam, czy to zadziała. Uwaga, kliknąłem.
Uwaga. O, idzie, idzie coś, idzie, idzie coś. I co?
Kliknąłem.
Jest!
Leci! Zobaczcie!
Leci! Ej, dobra, powiem ci, że mieszkańcy tego miasta na pewno nam podziękują za to.
O. Tak, tym razem mieszkańcy będą szczęśliwi, że nie rozwaliliśmy ich domku i że daliśmy im farmę automatyczną dzięki temu.
<laughs> Na pewno!
Wow!
Patrz, wszystko zleciało na dół i wszystko idzie do skrzyni!
Yo! Jak wydajna, patrz!
Patrz!
I faktycznie, czekaj. O, wszystko do skrzyni poleciało. Let's go!
Ale mega! Nie no, to jest akurat super, naprawdę.
Tak, tak, bardzo fajna farma. Taka farma by się przydała na Wojanowicach w sumie, widzowie. <laughs>
Oj, to prawda. Ej, ale to i to wiesz co? Wiesz, czego mi tu brakuje? W każdym mieście powinna być jedna rzecz, której tutaj nie ma.
Jaka rzecz?
No jest to rzecz, która jest tobie bardzo bliska. Chodzi oczywiście o Wojan Shop. Może jakiś Wojan Shop tutaj byśmy postawili.
Uuu, jakby zbudowało Wojan Team, to byłbym w szoku. Dobra.
No, to byłoby wtedy naprawdę, naprawdę mega mocne, nie?
Próbujmy Wojan Team.
Ej, zrób taki stragan Wojan Team, to byłoby super.
Dobra. Dobra, zrobimy w takim razie i myślę, że wyjdzie fajnie. Tutaj damy coś takiego.
Tak.
O, a w sumie myślę, że ja mogę poszerzyć to. Okej, i to zbudować w taki sposób. Okej.
Cyk. Cyk.
I jak tam?
Ty, w sumie idzie mi całkiem dobrze.
To git!
Zaraz widzowie będzie to wyglądało jak stragan, zobaczycie.
Ciekawe, czy dostaniemy.
O, cyk, okej.
Mhm. Ej, a weź może napisz tam 5, żeby było 5 Wojan Shopów.
O, dobra.
I wtedy będzie dla każdego starczyło, żeby nie będzie kolejek.
Zrobimy w takim razie tego bardzo dużo, okej.
O tak.
I tutaj brązowe jeszcze, dobrze. To są podpórki do naszego sklepiku.
<laughs>
Oczywiście, muszę to dobrze odwzorować, wiesz o co chodzi.
Tak, tak, no wiadomo, musi być to wzorowane.
Okej. Tutaj będzie musiał być oczywiście lada będzie, a lada będzie zrobiona na niebiesko powiedzmy. O, <laughs> na niebiesko lada.
O, super pomysł, no, w sumie kolor się zgadza.
I słuchaj, co by to na tej ladzie mogło być? No oczywiście kubeczek Wojan Team, dobra.
Uuu, kubeczek super.
To jest kubeczek Wojan Team, dobra.
A może nowa fioletowa koszulka?
Koszuleczka, dam fioletową, mam dzisiaj na sobie niebieską, ale widzowie, jest dostępna też oczywiście w kolorze fioletowym, nowym.
Tak.
Idealna letnia kolekcja, więc zapraszam na wojanshop.pl, pierwsza linia w opisie, klikajcie, sprawdzajcie, bo naprawdę są fajne rzeczy. No i są również opaski Wojan Team.
Wojan Team.
I patrz, mają tutaj nawet taki autograf Wojana na opasce, czaisz to mordeczko? Jakie fajne, wbijajcie wojanshop.pl, dołączajcie do Wojan Team i Planeta Wojanowic, wbijajcie do naszego świata. Dobra, no to ja rysuję w takim razie koszuleczkę.
Rysuj, rysuj.
Okej.
Koszuleczka bardzo ważna, może dziś skarpetki jeszcze zmieścisz, jakby ci się udało. Nie wiem, ile masz tam miejsca, ale może.
No, spróbujemy. W sumie no, skarpetki też by się tutaj chyba zmieściły, tylko trochę kolorystycznie tutaj się to zlewa. Dobra.
Ajajaj. Musiałbyś chyba obrysy robić.
Chyba mi się udało skarpetki w miarę dobrze zrobić. One mają tutaj oczywiście też różne kolory, więc zaznaczymy różnymi kolorami, okej. I jeszcze to, dobra, no wygląda trochę jak skarpetka. No i oczywiście na górze musi być napis Wojan Team W, O, J, A, N i jeszcze T, <laughs> E.
O, Wojan Team. A my.
To E wygląda dziwnie.
O. <laughs>
A, nie, to A też wygląda dziwnie. A, T, A.
Pewnie za mało pikseli wziąłeś, co?
Tak, za mało. To nie wygląda jak Wojan Team.
O ja.
No nie wiem, dobra, napiszę jeszcze ewentualnie tutaj. W, I, A. Okej, tutaj lepiej wygląda.
Okej.
Wojan, T, E, A, M.
My.
Dobrze, no i słuchaj, teraz klikam raz jeszcze ten, razy 4 razy poproszę Wojan Shop, okej.
Dobra. Ciekawe, czy dostaniesz. Ej, jest, faktycznie!
Yes! <gasps> Dobra, dostałem, patrz, mam sklep!
I co dostałeś?
Dobra, sprawdzam.
Masz sklep, faktycznie! Ej, i co? Czy to będzie działać?
Wbuduję to teraz w ziemi, dobra, w ziemi, cyk.
Okej.
Nie!
Ej!
Pojawił się!
Pojawił się, ja nie mogę, ty faktycznie taki...
Ej, ale nie ma ściany z tyłu. Ej, faktycznie, jaki ładny!
Ale ja taki narysowałem w sumie, spójrzcie widzowie.
Ej, no patrz to, no faktycznie.
Jest taki właśnie jak mi chodziło, czyli taki wojan teamowy, hehe.
Ale super.
Jeszcze tylko, o nie, no tutaj... O dobra, coś takiego, pyk. O, zobaczcie, no wygląda 1 do 1, jak wojan tym, co narysowałem.
Oj, pyk.
No tylko też, że to jest czerwone, a nie niebieskie. <laughs>
No to prawda, ale wiesz co, może pójdziemy do wioski i tam postawimy jeden taki wojan team.
Tak, tam by się przydał, oczywiście, bo mamy też sklep stacjonarny, który możecie odwiedzić, widzowie. Jest on w Warszawie, w Galerii Młociny. I dziękuję ci, Skrzaciku, za te wszystkie rzeczy, bo naprawdę bardzo fajne. Idziemy w takim razie postawić sklep stacjonarny, bo taki sklep stacjonarny Wojan Shop powinien być w każdym mieście. Postawmy go tutaj. Okej.
Okej, dobra, dawaj. O, jest!
Yes!
Jest!
Wojan Team! Więcej Wojan Teamów! Kolejny Wojan Team!
Więcej, więcej! <laughs> Jak najwięcej!
Postawię jeszcze tutaj. O, mamy!
No i pięknie!
Dobrze, dobra. Co by tam można było jeszcze wybudować w sumie? Co mogłoby... Coś, co nie poradzi sobie ten system. Jak myślisz, co takiego może być?
Wiesz co?
Może wąż.
Coś takiego mega zwariowanego. Wąż! To jest super pomysł! Węża dawaj, bo węża, no jak może zbudować węża?
<laughs> No właśnie, ty!
No to jest niemożliwe.
Węża się nie będzie spodziewało. Dobra, to narysujmy go.
No właśnie.
Damy go tak. Tutaj wypełnimy białym i słuchajcie, rysujemy węża.
Dawaj, rysuj węża.
Snake, dobra.
Ale wiesz co? Jeśli to zadziała, to raczej bym tego w wiosce nie stawiał, bo chyba mogą nas się obrazić.
Ale to, stary, nie zadziała. Nie ma opcji nawet takiej.
No dobra, dobra, no zobaczymy, no nie wiem.
Wow, wygląda to strasznie ten snake. Damy mu czerwone oczy.
Serio?
I oczywiście jęzor taki, bo Snake ma taki jęzor, co się na dwie strony.
O! Tak. I on syczy.
O, tak, dobra. Słuchajcie, jaki teraz kolor naszego węża powinien być? Pomarańczowy, nie, żółty, nie.
Może jakiś taki zielony? Coś takiego typu?
No właśnie, węże są zielone, damy ciemniejszy zielony. O!
Ciemny zielony, tak, tak.
Ej, no właśnie! Ty, pasuje to świetnie!
No i wiem, wiadomo.
I stary napisze, że chce je dwa wężyki.
Dwa węże, wow, ciekawe co dostaniesz.
Wow. Dobra, ready!
I co?
Dostałem!
Nie.
Zobacz, czekaj.
Żartujesz!
Snake spawn, czaisz?
Nie gadaj, że to jest spawner Snake'a. O nie.
Kładę to, uwaga.
Dawaj, dawaj.
Ej!
Czy ty to widzisz? To są normalnie węże.
Co to jest? Co to się to zbudowało się?
O ja cię, patrz, wąż normalnie, bekon, znaczy beacon. I patrz, tu mogę tu wejść.
Beacon wąż! A co on daje? Zwiększony skok daje i można tam wchodzić na górę.
Ej.
Ej, dobra, powiem ci szczerze, że za tego beacona to chyba nas polubią.
No, pewnie tak. Ej, ale w sumie całkiem fajnie nasza wioska. Ej, on też ma taki jęzor, jaki ja narysowałem w sumie.
Tak, dokładnie, taki sam.
Zobaczcie, i oczy też ma, w sumie zgadza się 1 do 1 ten rysunek z tym, co tutaj zrobiliśmy.
No, to prawda.
Tylko że są dwa węże w sumie nawet. To nawet lepiej.
Ej, wiesz co, bo mi się wydaje, że to pomyliło i jak napisałeś dwa, to dwa się zrobiły.
A może tak, dobra.
No właśnie.
A! Upsi. Dobra, ale mamy jeszcze pomysł na ostatnią rzecz w takim razie. Może, tutaj brakuje takiego innego domu, jakiegoś pustynnego, słuchaj. Narysujmy taki pustynny dom.
O, taki wiesz, pustynny, z westernu, fajny byłby, no, byłby naprawdę, naprawdę super.
No. Dobra, zrobimy taki troszeczkę nawet wieżę pustynną. Nie wiem, dziwnie to jeszcze będzie wyglądało, ale zróbmy taki pustynny dom. O, dobra, cyk, cyk.
O, no to jest super pomysł.
I teraz co by tutaj jeszcze dorysować do naszej pustynnej wieży, widzowie? No oczywiście, żeby to się wyróżniało, to okna, co nie? Bo to jest dom, żeby wiedziała tutaj nasza sztuczna inteligencja odpowiadająca za tworzenie tego domku, żeby wiedziała, że tutaj chodzi faktycznie o dom, a nie o coś innego, dobra.
No dokładnie, dokładnie.
Cyk, cyk. I trzeba to postawić oczywiście też na pustyni, więc narysuję tutaj, że jest na pustyni ten domek.
Dobra, ej, tak, faktycznie, no to będzie na pewno zajarzy wtedy.
<laughs> Okej, takie tutaj dam, o, coś takiego. A ten domek dam, o, innego jednak koloru, takiego pomarańczowego bardziej.
No.
Chyba będzie pasował.
To będzie może czerwony jakiś piasek czy coś, nie wiem.
Albo, o, taki jeszcze dałem. Jest fajny kolorek. I słuchaj, postawię kaktusika tutaj.
O, to na pewno już będzie wiadomo.
Żeby było wiadomo, że właśnie to jest ten nasz pustynny dom, tak.
Pustynny dom.
I jeszcze tutaj kropeczki jakieś zrobimy jak na kaktusiku.
Tak, kolce.
O, i jeszcze drzwi dorysuję. Okej. Ty, bardzo przekrzywiony ten dom ogólnie zrobiłem.
Dobra.
Nie wiem, czy ta sztuczna inteligencja nam to zrobi, ale dobra.
<laughs> Jestem ciekawy, no.
Klikam, żeby nam dało już pustynny dom. O.
O.
Ej!
Ej, jest, faktycznie.
<gasps> Mam pustynny dom.
Ty, może to będzie jakiś domek z piasku?
Postawmy go.
Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Sprawdzimy, dobra.
Dawaj.
Kopuję się.
Dawaj, no.
O, i postawię.
Je!
Ej!
Ale piękny!
O! Ty, jaki ładny ten pustynny dom!
Ej, zobacz, jaki duży. Ej, dobra, w takim to ja mógłbym mieszkać.
Ej, dobrze wyczuło, pewnie po tym kaktusie, który postawiłem, że to jest faktycznie pustynny dom.
Pewnie tak, ale w środku jaki ładny.
Ale ładny.
To jest chyba najładniejsza budowla.
Ej, to jest najlepsza budowla, jaką do tej pory nam zrobiło automatycznie.
No, naprawdę.
Na zewnątrz mamy tutaj tarasik, mamy więcej pokoi. Ej, taki ładny domek to by też na Wojanowicach mógł być.
Ej, dokładnie, no.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.